Ja takiej galerii w życiu nie widziałam. To jest tak, jakby przyjechać do jakiegoś pałacu dosłownie. E, piękny ogród, oddzielony zupełnie od ulic. E, w tym ogrodzie fontanny, e, drzewa, ławeczki, takie coś, co dmucha na twarz razem z wodą. I to jest tak jakby okrążony ten cały placyk, gdzie było bardzo cicho w ogóle, takimi olbrzymimi wieżami. Nie wiem, ile one musiały mieć, chyba ze czterdzieści pięter. I chyba tam jest pięć takich wież. Nazywają się one wieże, Tower. No i e, co tam? I ta galeria właśnie jest tak zrobiona, że są sklepy w tych wieżach, a pomiędzy nimi są takie przejścia parterowe. E, no i wysiedliśmy z tej taksówki. Pan, który tam jakiś security czy coś, który zawiaduje, gdzie ludzie, gdzie taksówki, bo wiele miejsc w Bangkoku tak ma, że po prostu ludzie stoją tacy specjalni, którzy pokazują, gdzie wjechać, gdzie co zrobić i tak dalej. No i ten pan zobaczył, że ja jestem z grupą dzieci, zagwizdał i dosłownie zza rogu przyjechał melex. E, I ja tak się patrzę, o co chodzi. On mówi, proszę siadać, on was zawiezie tam, gdzie chcecie iść. No i wsiedliśmy do tego Meleksa, kochani, w galerii handlowej Melex. E, no i pokazaliśmy mu TikToka, na którym było właśnie tam, gdzie chcieliśmy iść. On mówi, okej, wiem, gdzie idziemy. I zaczął nas wieźć normalnie po galerii e, tym Meleksem, żebyśmy nie musieli za dużo chodzić.